Pokój, dobro, piątek piątego tygodnia Wielkiego Postu. Chyba plan był taki, żeby odcinki były krótsze, a ostatnie się zrobiły dosyć dłuższe, więc dziś będzie krótszy chyba. Zobaczymy. Żydzi porwali za kamienie, żeby Jezusa ukamienować, a On mówi im jasno, za który z czynów dobrych pochodzących od Ojca chcecie mnie ukamienować. To określenie pochodzące od Ojca to są takie czyny, których zwykły człowiek nie mógłby dokonać. Czyli coś, co świadczy, że Jezus nie jest takim sobie po prostu zwykłym człowiekiem, albo inaczej, nie jest tylko człowiekiem niezwykłym, wspaniałym, no ale człowiekiem. Więc Jezus mówi, czy te czyny, których dokonałem, nic wam nie mówią? I jest niesamowite, że oni mówią, nie chcemy cię kamienować za dobre czyny, ale za twoje bluźnierstwo. Więc nie kwestionują tego, że Jezus dokonał tych znaków, tych czynów. Nie kwestionują, że Jezus jest kimś więcej, ale mówią, no dobra, ale w tym momencie nie bierzemy tego pod uwagę. Teraz jakby odsuwamy to, co zrobiłeś, to, co powinniśmy myśleć o tobie i zajmiemy się tylko naszym sposobem myślenia. To jest troszkę jakby powiedzieć, ja wiem, że Jezus zmartwychwstał, albo wiem, że Pan Bóg mnie kocha, ale w tej sytuacji, w której jestem w tym momencie, to ja sobie o tym zapomnę i sobie pocierpię, pomarudzę, troszkę będę szemrał, prawda, troszkę żalu będę miał, nie wiem, się zniechęcę, wycofam, ale oczywiście wierzę, że Jezus jest Bogiem, że zmartwychwstał i w ogóle hej ho. No nie, albo przyjmuję i cały czas się tego trzymam, albo mówię, no nie, ta sytuacja jest za trudna, żebym mógł Bogu ufać i jak się poprawi, jak Pan Bóg mnie uratuje, no to wtedy zacznę mu ufać. I potem jeszcze Jezus mówi, jeżeli nie dokonuję dzieł mojego Ojca, to mi nie wierzcie. Myślę, że to słowo musimy sobie mocno mówić w sercu. Jeśli Jezus nie zrobił nic z dzieł Ojca we mnie, to nie będę mu wierzył, to mogę mu nie wierzyć. Albo powiedz też sobie głośno, przeczytaj to zdanie głośno, ale skierowane do siebie. Nie tak ogólnie, w sensie tam, prawda, do wszystkich. No, chodzi mi o liczbę mnogą. Powiedz sobie to w liczbie pojedynczej. Jeżeli ja, tak jakby to mówił Pan Jezus do ciebie, jeżeli ja nie dokonuję dzieł mojego Ojca, to mi nie wierz. To dzisiaj mówi Jezus do ciebie, do twojego serca. Tak jakbym ja mówił teraz do ciebie głosem Pana Jezusa. Jeśli nie dokonuję, jeśli nie dokonałem w twoim życiu żadnego dzieła Ojca, to nie musisz mi ufać, to mi nie wierz. Ale jeśli dokonałem, to nie możesz nie brać tego pod uwagę.
To nie możesz tego odsuwać na bok i mówić, dobra, zajmę się tym potem, będę uwielbiał Pana Jezusa później, będę Mu dziękował kiedy indziej, a na razie muszę się martwić, bo sytuacja jest tragiczna, straszna. Nie da się jej, prawda, po ludzku rozumieć. Musisz w sytuacji, w której jesteś, mam na myśli coś beznadziejnego, jakąś twoją bezradność, musisz stanąć wobec tego słowa, które dzisiaj Kościół ci daje. Czyli to, że Jezus dokonał w twoim życiu już wielu dzieł, że już ci pokazał, że nie tylko to, że jest Bogiem, że jest Panem, ale to, że jest w Nim, z tego powodu oczywiście, wyjście z każdej sytuacji, a więc to by znaczyło, że każda sytuacja do czegoś prowadzi, jest po coś. I musimy stawać wobec tego słowa, jakby biorąc te nasze doświadczenia, trudności, stawiać je przed słowem, jeśli nie dokonuję dzieł mojego Ojca, to mi nie wierz. I teraz musisz powiedzieć jasno, nie, nie, no Panie Jezu, dokonałeś wielu dzieł w moim życiu. Pozwól mi zaufać Tobie w tej sytuacji, pozwól mi wyznać Ciebie, Twoją moc w tym, co teraz mnie spotyka. Niech Pan obdarzy was pokojem.
Still, Jesus, you can save my heart, 'cause I'm falling apart. Only you can heal my soul. You're my hope in this wild world. You're my hope in this wild world. You're my hope in this wild world. I will find my way back to you, back to you. I will find my way, I will find my way back to you, back to you.